Suma długości wszystkich krawędzi sześcianu jest o 52 cm większa od obwodu jednej ściany. Ile wynosi długość krawędzi tego sześcianu? Dobra, zacznijmy od tego, żeby przypomnieć, co to jest sześcian, jak wygląda sześcian. Narysujmy sobie taki sześcian. Tak. O, mamy taki sześcian. Sześcian, czyli sześcian to jest po prostu taka kostka do gry. Każdy grał kostką do gry, wie jak wygląda od 1 do 6, 6 ścian ma. I teraz w zadaniu suma długości wszystkich krawędzi sześcianu. Suma długości wszystkich krawędzi sześcianu. Ile w ogóle krawędzi ma sześcian? Oznaczmy krawędź sześcianu przez literkę A i policzmy, ile krawędzi ma sześcian. Czyli co? Na początku liczymy krawędzie tutaj góry. 4. Na dole są też 4, 8. I teraz te łączące górę dół 9, 10, 11 i 12. Mamy 12 krawędzi, czyli możemy sobie zapisać, że 12a. A przez A to będzie co? Nasza krawędź. Dobra. I ta suma długości wszystkich krawędzi jest o 52 cm większa od obwodu jednej ściany. Obwód jednej ściany. Co to jest obwód jednej ściany? Bierzemy sobie jedną ścianę. Tą sobie weźmiemy, tą tutaj, o, tą przednią ścianę. Sobie zakreślimy ją. Obwód tej ściany. Co to jest obwód? To jest kwadrat, tak? To jest kwadrat. Obwód kwadratu. Wszędzie jest A. To nic innego jak 4 razy A. Dodajemy do siebie 4 boki, czyli 4A. I teraz ta suma długości wszystkich krawędzi, czyli 12A, jest o 52 cm większa od tego obwodu 4A, czyli musimy do obwodu dodać 52 cm i wówczas otrzymamy tą sumę długości wszystkich krawędzi. Otrzymujemy teraz układ równań. Równanie otrzymujemy.
które po prostu rozwiązujemy. Naszą niewiadomą jest literka A. Przenosimy 4a na lewą stronę. Tak, będziemy mieli 12a minus 4a jest równe 52, czyli 8a jest równe 52, czyli dzielimy na 8, czyli a będzie równe 6 i 4 ósme, a to będzie równe 6 i 1 druga, tak? 6 i 1 druga. Sprawdźmy, czy to jest prawda, bo możemy oczywiście każde zadanie można sprawdzić, a lepiej sprawdzić je i wtedy będziemy mieli pewność, że wszystko dobrze wyliczyliśmy. Dobra, suma długości wszystkich krawędzi sześcianu, czyli to jest to 12a. 12 razy 6 i 1 druga. Ile to jest? 12 razy 6 jest 72 i połówka z 12 6 to będzie 78. Teraz 4a, ile to jest? 4 razy 6,5, czyli to jest 26. Dobra, i w zadaniu było takie zdanko. Suma długości wszystkich krawędzi sześcianu, czyli ta suma, jest o 52 cm większa od obwodu jednej ściany, czyli od tego. No i pytanie, czy 78 minus 26 jest 52. 7 minus 2, 5 i 8 minus 6, 2. Jest 52, jest 52, wszystko się zgadza. Więc naszą odpowiedzią jest, ile wynosi długość krawędzi tego sześcianu. Długość krawędzi tego sześcianu, długość krawędzi tego sześcianu wynosi 6 1 druga centymetra. I to wszystko. Dzięki, subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę. Hej.